Hej, witajcie, z tej strony Durward, a to piąty odcinek serii La Furia Roja. Niestety po ostatnich bardzo kiepskich meczach w moim wykonaniu stan konta to minus dwa punkty, bilans zdecydowanie niekorzystny, a do rozegrania w lidze dziesiątej zostały nam trzy mecze. Jak pamiętacie, na początku serii doszło do jednego rozłączenia z serwerem, zaliczyło nam porażkę. Tego meczu do bilansu drużyny jednak nie dodawałem. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym wyniki osiągane przez tą właśnie drużynę będą lepsze niż w poprzedniej odsłonie serii. Raz jeszcze pokazuję Wam kondycję moich zawodników. Nie korzystam tutaj z żadnego wsparcia kartami jednorazowymi. Tak samo jak nasza ławka, co prawda ona jest tutaj w pełni uzupełniona, ale to tylko z takiego wymogu, że bez pełnej ławki nie możemy rozpocząć spotkania. A nasi rezerwowi, którzy wcześniej występowali w pierwszym zespole, również kondycją nie grzeszą, że tak powiem. Przejdźmy zatem do pierwszego spotkania i oby w dniu dzisiejszym szło nam trochę lepiej. Udało się znaleźć pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Zaraz zobaczymy, jakim on dysponuje składem. Typowy skład początkowy jak na dziesiątą ligę. Jedno z nielicznych doborów przeciwników, które odpowiada temu poziomowi rozgrywek. Miejmy zatem nadzieję, że i wynik okaże się nieco lepszy.
I Jacek Laskowski, witamy Państwa.
Naszym przeciwnikiem jest zespół Narew Łomża.
Przed nami, miejmy nadzieję, fantastyczny mecz.
Gramy zatem z Polakiem. Jeśli zatem uda Ci się trafić na mój film na YouTubie, serdecznie Cię pozdrawiam.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu.
Reksio. Zaczynamy zatem walkę na boisku.
Na ekranach widzimy teraz, no, może być groźnie.
Mamy szesnastą minutę przed nami.
No strzela!
Pierwsza akcja naszego zespołu i cudowne trafienie z dystansu naszego zawodnika.
Gol! Pokonał bramkarza.
Nawet nie wiem, kto tutaj uderzał. Zawodnik z numerem jedenaście, więc jest to chyba nasz nabytek z poprzedniego odcinka.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana. Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Tak, Cantero. Świetne uderzenie z około dwudziestu trzech metrów.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest jeden do zera.
Bramkarz totalnie bez szans. Uderzenie w samo okienko i prowadzimy.
Strzela!
I jak zwykle w tej serii, zaraz po strzelonej przez nas bramce, nasz rywal wyrównuje.
Gol! I mamy remis.
Niestety spotkanie odbywa się w sporych opóźnieniach.
Ten gol nie jest zaskoczeniem.
Często gra się zawiesza i pojawia się magiczne kółko śmierci od E A, więc musimy walczyć w takich właśnie warunkach.
Kolejny strzał na bramkę rywala strzał na strzałem. Pokazał się skutecznie. Tak jest, mają przewagę na całym boisku. Bije pewność siebie.
Minuta dziewiętnasta, jeden do jednego.
Kontrolować przebieg meczu.
Minuta dwudziesta czwarta, wyrzut z autu w okolicach pola karnego rywala, podanie do Carrasco, ten strzela, dobrze broni bramkarz i obrońca wybił piłkę z linii bramkowej. Gola tutaj w żaden sposób nie było, nie potrzebujemy powtórki i kontrę wyprowadza nasz przeciwnik.
Oddaje strzał.
Dobrze spisał się Lorenzo i niestety tutaj jakieś problemy na łączach. Ponownie dobra interwencja Lorenzo. Mimo niezbyt dużego wzrostu ten bramkarz naprawdę fajnie się spisuje, choć wiadomo, przydałoby nam się jakieś ulepszenie na tej pozycji.
Udaje mu się jeden do jednego to rezultat po pierwszej połowie.
Sędzia przed chwilą odgwizdał koniec pierwszej połowy, w niej remis jeden do jednego. Przeciwnik ma sporą przewagę, jeśli chodzi o akcje, o strzały. My dzielnie się na razie bronimy. Zobaczcie na stan kondycji większości moich zawodników, z racji na to, że jest ona w bardzo kiepskim stanie. Już teraz wykorzystam dwie zmiany. Wejdzie Oyarzabal oraz Serrano, z boiska zejdzie Carrasco i Molina. Mamy minutę siedemdziesiątą trzecią, druga połowa odbywa się w fatalnych warunkach, jeśli chodzi o połączenie z przeciwnikiem. Co kilka chwil spotkanie jest przerywane, ale zobaczmy na akcję. Oyarzabal, który wszedł z ławki, trafia niestety w poprzeczkę. Jest to tak na dobrą sprawę druga dopiero sytuacja bramkowa którejkolwiek z drużyn. Zobaczmy tutaj powtórkę, nie wiem, chyba powinien być rzut rożny dokładnie.
No za jednym wykorzystuje limit zmian.
Poszukam tutaj jakiegoś krótkiego rozegrania. Cantero minął jednego rywala, niestety swój rajd zakończył na drugim obrońcy i nadal jeden do jednego.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
I chyba ostatnia sytuacja przed nami w tym meczu. Na, w akcji sam na sam jest Serrano, strzela i na szczęście trafia. Mamy dwa do jednego. Po bardzo ciężkim meczu zdobywamy bramkę w końcówce. Jednak ta zmiana okazała się bardzo trafna. Serrano pozwala wyjść zespołowi La Furia Roja na prowadzenie w tym meczu.
Bez wątpienia zmienia przebieg tego spotkania.
Przeciwnik wykorzystuje kolejną pauzę, ja zatem też z niej skorzystam. Zdejmiemy kompletnie wycieńczonego Garcię, za niego Pleguezuelo, obrońca Arsenalu. A teraz parkujemy autobus w naszej bramce.
Coś nie wydawało się, że mecz a tymczasem strzelili bramkę, która daje im chyba zwycięstwo.
Mamy zmianę na boisku, pojawia się kolejny obrońca.
Tutaj już nawet próbuję wślizgów i zobaczcie, po raz kolejny w ten sam sposób w tej serii tracimy gola.
Ale
Ja tego kompletnie nie rozumiem. Próbowałem odbiorów, próbowałem wślizgów
Patrząc na powtórkę tej bramki, można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale.
i dwa dwa.
Cisnęli i zasłużyli na to wyrównanie. I jest, jest ten upragniony, wyrównujący gol w samej końcówce. Dwa do dwóch, taki.
W tym momencie sędzia zakończył spotkanie w bardzo nieszczęśliwych okolicznościach.
Mimo sporej różnicy
W tej serii odnotowujemy kolejny bramkowy remis.
Bo nie wystarczy strzelać.
Na szczęście zdobyte bramki pozwoliły nam w tym momencie wyjść na plus, jeśli chodzi o punkty. Na swoim koncie mamy w tym momencie jeden punkt. Rzut oka jeszcze na statystyki tego spotkania. Bohaterem meczu Lorenzo, który w tym meczu obronił dziewięć strzałów. Dobrze według mnie spisał się również Cantero, nasz lewoskrzydłowy. Bardzo mało widoczny Zalazar w tym spotkaniu. Pora zatem pomyśleć o wymianie napastnika. W takim składzie rozpoczniemy drugi mecz w tym odcinku. W międzyczasie, czego nie widzieliście, rozegrałem jeden mecz, który zakończył się niestety w piętnastej minucie rozłączeniem z serwerami. Wyrzuciło mojego przeciwnika. Mecz nie został jednak uwzględniony w bilansie ligi, dlatego cały czas pozostajemy jeszcze z szansą na awans, a nawet na mistrzostwo. Dlatego przejdźmy już do kolejnego spotkania. Udało się wyszukać naszego drugiego przeciwnika. Zobaczymy, jakim on dysponuje składem. Skład złotych zawodników z Ligi Hiszpańskiej. Plus do tego Juan Mata z Manchester United na prawym skrzydle. Najbardziej obawiam się lewej strony Isco i Hesse. Na prawej obronie, jeśli dobrze widziałem. Znaczy na lewej obronie. Prawy obrońca, ale to nie powinno mieć większego wpływu na zachowanie zawodnika w meczu.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans. A nawet jeśli im się noga uwinie, to będą jeszcze mieć szansę do
Dobre podanie do Garcii, który pędzi prawym skrzydłem. Minuta dwudziesta dziewiąta. Oszukał obrońcę, będzie strzelał zablokowany, choć tam mogło dojść do jakiegoś kontaktu i faulu.
Oddaje strzał. Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Sędzia nic nie widział. Rzut rożny, Molina. Wycofanie piłki do Oyarzabala, ten do Jordana. Jordan próbował strzału z linii pola karnego i po raz kolejny zablokowany.
Świetnie się spisał. Bramkarz nie dziękuję. Aduriz. No strzela!
Niestety kiepskie zachowanie naszych środkowych obrońców wykorzystane przez Aduriza, któremu asystowało kółko E A.
Ależ wspaniała bramka! Może podciąć im skrzydła. Jeśli chcą rywalizować o szczyt tabeli, muszą wziąć się w garść i zdobyć te upragnione punkty. Bramka do szatni.
Lorenzo mimo próby interwencji nie zdołał odbić piłki.
Świetny moment na zmianę kątów. Ta sytuacja powinna dodać im pewności siebie przed drugą połową.
Niestety przegrywamy w tym momencie.
Fantastyczny w pierwszej części spotkania.
Sędzia odgwizdał koniec pierwszej połowy. Głównym aktorem tej części gry było niestety kółeczko E A. Statystyki co prawda na korzyść naszego rywala, ale z gry tak naprawdę niewiele przewagi z jego strony. W przerwie za wykończonego Garcię wpuszczę Carrasco oraz na lewą stronę obrony za podmęczonego Sancheza wejdzie Pleguezuelo.
Znalazł się na Aduriz.
Niestety jedno prostopadłe podanie i Aduriz strzela drugą bramkę w tym spotkaniu.
Brawo! Gol! Do końca sezonu straci jeszcze kilka meczów, ale kibice byli przekonani, że będą dzisiaj świętować awans. No tak, tylko ich drużyna musiałaby najpierw strzelić kilka bramek, a to rywal teraz traci.
Przegrywamy dwa do zera. Obyśmy nie stracili jeszcze jednej bramki, bo to skończy się odjęciem dodatkowego punktu.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry.
Oyarzabal, zagranie właśnie do Jordana. Wycofanie piłki.
Uderzenie w stronę bramki.
Niestety broni bramkarz naszego rywala.
Świetnie interweniuje. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Zobaczmy, może uda się przeprowadzić jakąś zmianę w tym momencie. Stan energii naszych zawodników jest już, no co by tu dużo mówić, tragiczny. Mam nadzieję, że nie stracę dwóch punktów po tym meczu, dlatego chociażby o jeden punkt ulepszymy dowolnego zawodnika, aby mieć po prostu zmienników.
Schodzi z boiska i popisał się. Owszem, stanowczo nie będzie mógł zachować tego meczu do utraty.
Znacie dobrze zasady tej serii.
Ma możliwość zagrania do kolegi.
Zobaczmy, akcja Mario, naszego obrońcy.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
I niestety strata futbolówki. Javi Fuego w ataku na naszą bramkę. Zatrzymany niestety, sędzia odgwizdał faul, ale tutaj na szczęście na naszą korzyść.
Faulu nie ma dwóch zdań, ale oni wzmacnią tą grę.
Poszukajmy kogoś do rozegrania tej piłki.
Długie podanie do Zalazara.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany.
Dobrze utrzymuje się przy piłce. Niestety powstrzymany przez Demarcosa. Długie podanie do Aduriza, który wychodzi sam na sam z naszym bramkarzem i bezlitośnie wykorzystuje tą sytuację.
Dobrze, przebił się. Aduriz! W zasadzie potwierdza wszystko, co do tej pory widzieliśmy.
Niestety mamy trzy do zera, co oznacza, że na ten moment
Dziś zwycięzca do jeden. Nie da się ukryć. Byliśmy świadkami pełnego przebycia naprawdę emocjonującej gry, ale tylko ze strony jednej drużyny.
wychodzimy na minus dwa w punktach i mimo dobrego wyniku w poprzednim spotkaniu raz jeszcze stan punktów wynosić będzie zero.
Dla zespołu, który prowadzi, wygląda to świetnie. Jest trzy do zera.
Mam nadzieję, że może uda mi się strzelić honorową bramkę.
Strzela!
Tutaj niestety cztery zero.
Znakomicie!
Kolejna bramka
Jeszcze jeden gol umacniający ich prowadzenie.
Aduriza.
Z przyjemnością oglądałem ich dzisiejszą grę.
Pogrom.
Zdeklasowali przeciwnika w każdym elemencie.
Ale jak widzieliście na początku spotkania, mój rywal dysponował zdecydowanie lepszą jedenastką, również złożoną z graczy z Hiszpanii, z tym, że z kart złotych.
No i mamy jeszcze mocny akcent na zakończenie. Nie dali żadnej szansy rywalowi i dobitnie to podkreślają na koniec. Dobrze i przejął.
Szanse moje w tym meczu były naprawdę niewielkie. I kolejna akcja, niestety Aduriza, tutaj tym razem Lorenzo dobrze interweniował.
Dobra okazja. Piękna interwencja.
Sędzia gwiżdże, mamy koniec meczu.
Mecz zakończony. Wygrana cztery do zera i słowa uznania dla
I niestety spotkanie kończy się pogromem. Poziom kondycji naszych zawodników jest już na tyle kiepski, że nie byli oni w stanie zagrozić poważniej bramce rywala. Graczem meczu Aduriz, strzelec wszystkich bramek. To tyle w tym odcinku. Już za pięć dni widzimy się w kolejnej odsłonie La Furia Roja. Powalczymy jeszcze o jakieś punkty w lidze dziesiątej. Zatem żegnam się z wami, dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!